No siemanko Elson, dzień dobry, witam wszystkich w poniedziałek. Michu Michalski z tej strony, wbijamy na Bybita. Było tutaj ostatnio odblokowanie tokenów na Bit, a dzisiaj niestety myślałem, że będzie Launchpad, a jednak pojawił się Launchpool. Proszę bardzo, mamy projekt SUIA. No i co tutaj możemy zablokować? Możemy sobie zablokować nasze Bybity. Co mi tu teraz ID? Pani. Dobra, przeszło. Nie wiem, co tu za niespodzianki mi przyszykowali, ale możemy sobie wrzucić tutaj nasze bity po to właśnie, żeby dostać token SUIA. A poza tym mamy tutaj info od nich, że każdy hodler, który trzymał minimum 5 SUI na portfelu, dostanie jakiegoś gifta 18 maja. Jest to zdecentralizowana aplikacja socjalna? Social media zgaduję. Milioni IDO na Cetus. No a my możemy sobie wrzucić tutaj nasze bity, żeby sobie zarabiały, tylko najpierw musimy te bity sobie wyciągnąć, więc wchodzimy tutaj w savings. Fajnie oni w ogóle, bardzo super oni to ukrywają. Mi się to podoba, jak to jest wykropkowane wszystko. No ale co, ja się nie muszę tutaj wstydzić. Mam 5000 bitów. Dobra, mamy to, więc wbijamy teraz tutaj. Launchpool. Stake now, stake now. Ja wrzucam wszystko. Tutaj jest podany ten APR na 400%, ale to wiadomo, że najpierw muszą wszyscy się zapakować, a później dopiero oni będą to obliczać, ile konkretnie my dostaniemy. Więc do 5 lipca tutaj nasze bity mogą sobie pracować. Jeśli chodzi o reakcję cenową, no to całe odblokowanie, a było tutaj 2% podaży, to wcale nie było tego aż tak dużo. Mi w większości orderów nie zebrało niestety. No i dobrze, więc bity pracują. Za 30 dni będzie kolejne odblokowanie, kolejne chyba 2% podaży. Jeszcze będzie tam tych kilka odblokowań, bo w tym momencie chyba mamy zablokowanych 25% wszystkich bitów. Warto na pewno obserwować Mantle Network. Jest tam jeden testnet ciekawy, może go ogarnę na dniach. Pamiętajcie, że Mantle Network ma 230 milionów finansowania, także warto jest na pewno zerkać tam w tamtą stronę. Jest tam teraz na przykład jakieś głosowanie, jeśli delegujecie wasze bity. I no, to by było na tyle. Jeśli chodzi o iPhone'a, to jeszcze dalej czekam i mam nadzieję, że dzisiaj będzie ten szczęśliwy dzień, kiedy dostanę ten szczęśliwy numerek. Ja już mam wszystko gotowe, no ale co, przecież ja nie wybiorę sobie jakiegoś numerka. Muszę czekać, jak mi każą czekać, to muszę czekać niestety. Więc czekamy cierpliwie, mam trochę stresa, ale mam nadzieję, że już niedługo go dostanę. Także tyle ode mnie, życzę Wam miłego dnia, siemanko, pozdrówki. Wrzućcie bity do pracy, siemanko, pozdrówki, yo!